Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym szkoleniu. Moje nazwisko Beata Zeh-Berdychowska. Ja od ponad dwudziestu lat zajmuję się gospodarką nieruchomościami i dzisiaj w praktyczny sposób przedstawię Państwu wszystkie zagadnienia dotyczące zbywania nieruchomości. Tak jak mówiłam, będę odpowiadać najpierw na pytania. Już, już czytam. Przy zamianie nieruchomości protokół uzgodnień powinien być podpisany przed wykazem czy po. W ogóle postępowanie zamiany to jest takie postępowanie, że albo gmina występuje do gminy, albo właściciel nieruchomości sąsiedniej występuje i prosi o możliwość zamiany nieruchomości. Czyli bez negocjacji, bez rozpoczęcia postępowania przed podaniem do publicznej wiadomości wykazu nie jest możliwe postępowanie zamiany. Czyli w efekcie całe postępowanie winno być przeprowadzane jakby porozumienie pomiędzy stronami przed wykazem, natomiast protokół jest ostatnim elementem przed zawarciem aktu notarialnego. Ja o tym będę mówić, czyli zgodnie z tym protokół powinien być podpisany po wykazie. A dlaczego? Bo jest to związane właśnie z artykułem trzydzieści, jest artykułem ustawy trzydzieści cztery, możliwość składania oświadczeń przez właścicieli i osoby uprawnione. Także to jest jedna rzecz. Druga pytanie, czy przy przetargu ograniczonym gmina ma obowiązek zawiadamiania wszystkich właścicieli działek przyległych, czy wystarczy informacja na B I P i tablicach ogłoszeń? W efekcie ustawodawca wskazał, jak powinno być przeprowadzony przetarg i jak zostać przekazana informacja do publicznej wiadomości o tym ogłoszeniu. Za chwilę to będę mówić.